Za oknem liście płyną z wiatrem, listy jesienią zapisane. Od słowa nocy czas się krztusi, a ja wciąż z tobą, wiesz, kochanie. Tam trochę dalej wszędzie pusto, światy dziwaczne, niepoznane. Jeden największy cały z cienia, wolno mnie topi. Wiesz, kochanie. Pies łapie pierwsze płatki śniegu. Herbatę parzysz na śniadanie. Nie czytam gazet, bo szaleję. Dojrzewa smutek. Wiesz, kochanie. Na nowej lampce wisi mucha. Pająk ucieka po dywanie. Dzieci buntują się jak zawsze. A ja się boję. Wiesz, kochanie. Znasz mnie, czasami mam już dosyć. Bywa i tobie się dostanie. I tylko nie wiem, czy mam zostać. A ty już pewnie wiesz, kochanie.